Siema. To jest poniedziałkowy Boruciak. Łezka mi poleciała, aż no kurde, no powiem wam, ale niekontrolowanie, to nie dla wyświetleń, to nie dla wyświetleń. Jest to lepsza wersja poniedziałkowego Naruciaka, z którym startowałem w sumie na moim głównym kanale osiem lat temu. Dla nowych widzów, Ciumkaj Loczki to jest moja najnowsza seria względem poniedziałkowego Naruciaka, który, która była pierwszą. I ogólnie pierwszy milion subskrypcji to wbiłem właśnie dzięki serii poniedziałkowy Naruciak. Gdzieś zasadniczo to robiłem głównie Q and A. A, a teraz też to będę robił, ale tak chyba tak dookoła. W sensie, widzę to przede wszystkim tak, że to wy, kochani widzowie, tak wy, wy będziecie tworzyć tą serię. Dlatego mam Discorda, Zadumię Boruciaka. Cudowny Discord, naprawdę polecam. Jest tam już prawie dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy marnują swoje życie. I tam jest magiczna kategoria poniedziałkowy Boruciak. I tam proszę was o memy, fanarty, pytanka oraz to, co się dzieje w internecie. Czyli jeżeli będzie jakaś drama, jeżeli się wydarzy cokolwiek ciekawego, co chcecie, abym skomentował w odcinku, to mogę to zrobić dzisiaj. Tego nie będzie. Są tam jakieś dramki i dramunie, ale w dzisiejszym odcinku chcę, aby to było takie nosze, nosze. Dzisiaj bez brudzenia się w błotku. Ja to w ogóle potrzebowałem serię, gdzie mogę sobie porobić co chcę. W sensie, mam ochotę sobie pokręcić fot... Ała! Ała, walnąłem się w palec. A! Mam ochotę pobujać sobie krzesłem, to to zrobię. Jeżeli coś nagram, jeżeli coś się wydarzy w moim życiu, to wam tutaj to pokażę. Od tego był poniedziałkowy Naruciak. W poniedziałkowym Naruciaku, jak sobie pojechałem na event, na P G A, to sobie mogłem nagrać trzy sceny i je wrzucić tak o. Boże, to było takie super, takie wygodne, takie elastyczne, takie... I to samo będzie teraz z poniedziałkowym Boruciakiem. Jeżeli cokolwiek się u mnie wydarzy i będę chciał sobie nagrać minutkowy fragment z życia, to nagram i go tu wrzucę. Ogólnie mam tu stałe, że to będziemy robić, czyli memy, czyli pytanka, e, fanarty oraz gadanko o tym, co się dzieje. To nie będzie Overwatch Boruciaków, chociaż dzisiaj może wam się lekko tak wydawać. Nie, nie, to jest poniedziałkowy Boruciak, to jest, to jest moje. No i kochani, zacznijmy od tego, co tam u was. W sensie, te, nie, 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 nie wiem, czemu tu wrzucam harmonijkę sobie. Jeżeli chodzi o u mnie, to y, robię sobie w biurze remonto przemeblowanie. W sensie, o, tutaj, teraz, tam było biurko wcześniej i jakby tło było w tą stronę, nie? Czyli widzieliście ten napis, tam było okno i te sprawy. No i w tym momencie generalnie tam już nie ma biurka, ponieważ o tutaj, na, na tej ścianie, kurde, nie, nie, ja nie potrafię wziąć palcem teraz. Tutaj będzie wybudowana ścianka taka, która będzie dzieliła ten pokój na trzy czwarte. To będzie taka przeszklona taka ścianka. I, I ja już zamówiłem sobie nowe obrazy, bo mam teraz wolną ściankę, bo to wcześniej były regały. A tutaj generalnie... O nie! Wodę! O! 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 Nie! Jezu! Nie, nie, nie! Błagam, niech mi się nic nie pali! Ręcznik! Ja pierdzielę, ej.
Nie spaliło mi się nic? Profesjonalny odcinek, chciałem tylko zaznaczyć. Generalnie e, teraz to u mnie było tak, że mam jakby biurko tutaj w tym miejscu. W sensie, teraz, ja mówię do tego mikrofonu, więc możecie troszkę się dziwnie teraz czuć, jak mówię. E, I generalnie to było tak, że sobie biurko postawiłem na środku pokoju, ale no, przemeblowanie będzie takie dosyć hardkorowe. Pokażę, jak zrobię. Dobra, moi drodzy, resztę tematów to poruszymy tutaj przy okazji memów, pytań, bo tego trochę tutaj jest. Zacznijmy od fanartów. Eee, w ogóle będziemy zaczynać od fanartów, bo to sekundkę, żeby pokazać, a, a jesteście super zdolni, chcę to zrobić. Czy... Gdzie jest moja myszka? Ja dosłownie <laughs> zgubiłem myszkę! Zaraz wracam? Moja myszka potrzebowała operacji, aby cokolwiek zaczął działać i... Działa tak w połowie? Chyba zalałem myszkę, chyba zepsułem myszkę. Wielkie poświęcenia dla wielkiej serii, rozumiecie? Nie zaczęliśmy dobrze, nie zaczęliśmy dobrze. Chodźcie, przypominam wam, że możecie brać udział w poniedziałkowym Boruciaku. Po prostu wchodząc do Discorda, zrobię Boruciaka i tam wchodząc za kategorię poniedziałkowy Boruciak, tam was potrzebuję bardzo. Bez was nie ma sensu tego nagrywać. Boruciak jako drag queen, to ja. Ja. I to jest piękne. To jest jeden z piękniejszych fanartów, jakie dostałem w swoim życiu. Zdecydowanie jestem nim zachwycony. Nie od razu Rzym zbudowano, okej, ale jest segment fanarty. Dzięki, niamionek. Tu już tak, taki jest, o. Naruto, o. Tu się dalej pięknie spełnia. Chciałam coś lepszego narysować, ale coś się pykło. Nie no! Pykło! Je, je, nie, jest, jest, jest okej. Fajnie. Dziękuję pięknie za fanarty. A teraz inna sztuka, tylko że memy. Tu na przykład najpotężniejsze armie. Armia rosyjska, Armia Stanów Zjednoczonych, Armia Ciuraków. Tak, to prawda. Jest strasznie dużo na Instagramie profili, które mają identyczne awatary jak ja, często identyczny nick i identyczne podpisy. Nie możecie być Naruciakiem lub Boruciakiem, to są tylko dwa miejsca i oba są zajęte. Kiedy kolega opowiada historię, a ty nie wiesz, czy ma się śmiać, czy płakać. Z Karolem tak czasami bywa. Kiedy chcesz sobie kupić kolę, ale zapominasz, że twój Bóg pije tylko wodę. No i... I to, moi drodzy, jest piękny mem. Grzybula, ty moja jędrula. Ja, dobra, przechodzę na dietę, też ja pięć minut później. Boże, to są tiktaki, Chryste panie, no nawet człowiek zjeść tiktaków nie może w spokoju. Wy, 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 wypraszam sobie, tak? Ludzie na Discordzie piszący o je... tak o takich, Boruciak czytający to. Boruciak nagrywający teraz to. Adam wbijający na karaoke. <laughs> W ogóle ten obrazek mi się nie podoba, nie? Nie chcę być przedstawiony jako predator, osoba, która kogoś atakuje. No, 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 no. Tutaj dziewczyna, która śpiewa piosenkę, nam się dołączył. Tak, moi widzowie mieli...
Opowiem to, mimo że to karaoke było dla stu osób, to nie był big event, to nie ja robiłem to karaoke. Yy, ludzie sobie śpiewali na Discordzie, co było przeurocze, więc ja, Adaś, postanowił wejść yy, na karaoke i usłyszałem, że dziewczyna śpiewa Toma Odella piosenkę Another Love. Cudowna piosenka, uwielbiam ją, w ogóle uwielbiam Toma Odella. Yy, zobaczyłem też, że oni sami sobie zrobili taki fajny event i biorą w tym udział. Przeurocze, naprawdę. Kochani, pomyślałem sobie, że na refren wejdę i zaśpiewam piosenkę z koleżanką, tak? W sensie, znam ją na pamięć, to lecę w refrenie. To będzie takie Oh another love. Tak zrobię, więc co robi Adaś? Wbija, zaczyna śpiewać koleżankę, która robiła karaoke, wywala całkowicie, nie słychać nic, żadnej muzyki i tylko Adam. I tylko czat, co jest kur... Dziewczynie rozwaliło w ogóle mikrofon, resztę piosenki, lagi jakieś ma dziewczyna. A ja tylko tak... Nara, nara. I w ogóle ludzie wychodzą, spieprzyłem im całe karaoke, wszystko w pis. Po moim wyjściu z karaoke czterdzieści osób mniej śpiewa już, już mają f***. Ja, ja się bardzo śmieję z tej historii, bo to, to, to jest ten typowy ja, cokolwiek ja dotknę, to się obraca w gówno. Chciałem dobrze, chciałem content. <laughs> Nauczycielka, przestań się huśtać na tym krześle, bo się wywalisz. Ja, nic się nie stanie, też ja. <laughs> On tamtego wieczoru wychodził po prostu z domu, przeżegnając się na zasadzie, ja przez chwilę nie wiedziałem, czy wrócę do domu. Strasznie śmieszny mem, chyba mój ulubiony. I ja, moi drodzy, obiecałem, że co tydzień jedna osoba, która wrzuci śmiesznego mema, dostaje ode mnie nagrodę. Ja coś, jeżeli będzie jakiś droższy i będę mógł to jakoś sponsorowanie dać, to, to ten będę dawał. Ale dzisiaj chciałbym Masny Byczek sześć dziewięć, cudowny nick, tobie zaoferować dwieście złotych. Powiedz tylko, co mam ci kupić, to ci kupię. Legalnie w akcie darowizny dla dzieciom, które szukają pomocy. Dobra? Napisz mi na Discordzie. Strasznie śmieszny mem, bardzo śmieszny. Uśmiałem się po pachy. Mamo, możemy Naruciaka? Mamy już Naruciaka w domu. Naruciak w domu. No, do przewidzenia. Nie śmieję się, bo to prawda. Naruciak, gdy będzie ciumkał loczków. Wy, wypraszam sobie, nie pracowałem w McDonaldzie. McDonald's, powiem wam tak. W rankingu fast foodów jest u mnie na ostatnim miejscu. Nawet Burger King jest lepszy, a kto je w Polsce w Burger Kingu? Muka? Nie jestem dumny, ale cieszę się, że trzydzieści osób zrobiło uhuhuhu. Nie mamy problemów, umrzemy szczęśliwi. Kto się ze mną kłóci? Ja i mój jedyny argument: nie zesraj się. No? Ja pytam mojego chłopaka, czy dobrze wyglądam. Mój chłopak. Czemu zatrzymujecie akurat na momentach, gdzie nie jest mi najładniej, no? No co ja poradzę, że taki się urodziłem? Ban za wolenie psów od kotów. Ktoś cieszący się, że ma głos na roz...
Właśnie, kochani, bo niektórzy jeszcze nie weszli na Discorda, jeszcze o tym nie wiedzą. U mnie fanatycy psów do bunkrów, nie? Do piwnicy się tam idźcie z tym. U mnie, umówmy się, rządzą kociarze. Ale to jak w prawdziwym życiu koty rządzą. Światem. <laughs> I ktoś wrzucił sobie po prostu typa, twój stary wrzucił z mlekiem, z nikiem Goluciak. Ja miałem naprawdę ambiwalentne odczucie co do Goluciaka. Nie wiem, czy widzieliście to, e, przeróbka kaszanki.
To Goluciak. Ciumkaj loczki.
Bo z jednej strony jest to strasznie śmieszne, a z drugiej strony jest to strasznie uwłaczające, nie? W sensie to jest ze wszystkich bohaterów akurat muszę być Gollumem. To nie jest tak, że ciebie się koledzy pytają, kim byś chciał zostać z Władcy Pierścieni, a ty mówisz z Gollumem! Niemniej, tyle co się uśmiałem, to moje. Kiedy mama mówi ci, że jesteś piękny, ale ty wiesz, że to nieprawda. Ja w ogóle nie wiem, o co wam chodzi. Na pewno ładniejszy niż te naprawdę ohydne napisy na ścianie oraz plakaty na szafie i poduszki z Ikei w dziwnym wzorze i te lampki tak przyklejone do... Ja naprawdę kiedyś nie miałem gustu, jeżeli chodzi o projektant, projektancję na położenie trzech losowych rzeczy w pokoju. Dobra, kochani, to skoro mam już za sobą dwieście złotych wydane na kupienie widzów, żeby wrzucali śmieszne memy, ja chcę memy z laniem wody. Ja, ja, ja się jeszcze mogę wyje... To teraz najlepsze. Wisienka na torcie, czyli pytanka, moi drodzy. Pytania, pytania, pytania. Dlaczego jesteś teraz psycholożką? O. Po co jestem z tobą? Z miłości? Tak mówię. Kochani, bo miłość to jednak lakarnum. Dobra, srebrzysty, żeby ci odpowiedzieć na twoje dziwnie sformułowane pytanie. Czasami ludzie się poznają i dochodzą do wniosków, że będą w związkach? Robią tak? Czy planujesz utworzenie nowej lub kontynuację jakiejś starej serii? Moi drodzy, no teraz wracam z poniedziałkowym e, Boruciakiem, aczkolwiek jeszcze planuję reaktywować Challenge. Dawajcie znać w komentarzach, z kim mam to nagrać. Nie potrzebowałem tego do skeczyku. Teraz będziesz musiała liczyć się z memami. Dlaczego wyglądasz jak Naruciak? Klonujesz się? A właśnie, a właśnie, kochani. Ja się to pytanie nie jest najlepsze. Nie wiem, czemu tyle osób to zlajkowało. Hentai Kasix. Nie, sio! Jeżeli kiedyś będą deale dla youtuberów z klonowaniem się, to ja chcę być twarzą tej marki. Okej? Może mi ktoś to ogarnąć? Będzie kontynuowana seria Aktem Naruciak? Tak, będzie, tylko musi być przestać gorąco. Mam nadzieję, że już nie będzie apsika, to będzie mi też łatwiej dużo to nagrywać i to będzie dużo fajniejsze. Na razie chcę sobie y, robić for fun odcinki, bo ta seria jest super, mam piękne intro, y, tutaj jeszcze mam y, fanarta fajnego, aczkolwiek dałem sobie zbyt dużą presję na to, nie chcę się zesrać. Adam, czy doznałeś kiedykolwiek agonii? Za każdym razem oglądam paradokument. A tak w sumie to czemu na profilowe masz Awięca, bo mnie to ciekawi? Bo Awięc to jest archetyp mężczyzny, wydaje mi się, że jest przepiękny.
Uwielbiam jego symetryczną twarz, uwielbiam jego szczękę, uwielbiam jego oczy, uwielbiam jego włosy. Dużo jest tych rzeczy, ten odcinek nie może być aż taki długi. Kiedy kolejne gadanko? Na tajemniczonych, na Discordzie, gadanko. Co jakieś tam tam wchodzę, więc warto tam robić przyjaźnie, poznawać ludzi, bo ja mogę tam przyjść i wejść i rozwalić wam waszą przyjaźń. A jeśli jeszcze będzie, to będzie się odbywało regularnie, czy kiedy ci się będzie chciało? Czy jedno i drugie to nie jest to samo? <laughs> Jakbyś miał jeść jedną rzecz do końca życia, to co by to było? Makaron ze szpinakiem i łososiem. Tak, jestem wege, który je ryby, czy jestem Jaroszem, ponieważ ja uwielbiam to, ja uwielbiam ten żart. Ryby są tak głupie, że nawet wegetarianie je jedzą. W sensie, <laughs> ja, ja sobie mogę ozłocić to zdanie, naprawdę, bo ja mam dużo empatii do zwierząt, w życiu bym nie mógł już zjeść zwykłego mięsa i nie zjem nigdy na pewno, ale ryby... <laughs> Ryby są takie głupie. Pływa sobie taka rybka. Czy twoje koty chciały cię kiedyś zabić? Ja czasami się budzę taki cały o, o, tutaj tak o, z takimi ranami, kutymi. To się dzieje naprawdę. Jeśli oglądałeś mecze Polski, to jak oceniasz grę Polaków? Czemu to Yoshi to Majiton <laughs> wysłał mi? Halo? Yoshi Hashimoto, ty. Generalnie chciałbym ją ocenić jako... Nie, no nie znam się na piłce, w sensie oglądałem, tylko darłem ryja. Ja nie jestem dobry do oglądania meczu, ja się za bardzo emocjonuję, a się nie znam, to naprawdę źle wychodzi. Według mnie nie robili dobrego show. Najpierw płatki czy mleko? Na początku pytanie o to. Jak opisałbyś swoje poglądy polityczne? Która polska partia jest tobie najbliższa? No dobrze mnie znacie, chyba wiecie, że polska partia, która jest mi najbliższa, to jest PiS. <laughs> Au, aż mi zakuło serce, jak powiedziałem to zdanie. Rozumiem, że to prywatna sprawa, więc jak nie chcesz, to nie odpowiadaj. To nie jest to prywatna sprawa, to jest po prostu bolesna sprawa, ponieważ niestety, ale dla jedynych osób, które myślą logicznie, nie ma partii rządzącej w tym kraju, która byłaby okej. W dalszym ciągu to jest na etapie wybieranie mniejszego zła. Moje poglądy polityczne wyglądają mniej więcej tak, że jestem y, lewakiem społecznie, w relacjach społecznych, ale jeżeli chodzi o gospodarkę, no to jestem youtuberem milionerem. Trudno, żebym nie był konserwatystą. Zostawcie moje pieniążki! Znasz może lewacko-konserwatywną partię? Znasz? Może? Chyba już niestety dochodzę do tego wieku, gdzie mam takie eh, już nic z tym nie zrobię. Się nie kłócę zbytnio o, o poglądy polityczne i tak dalej. Ważne, żeby być dobrym człowiekiem i żeby nasze znaki zodiaku się ze sobą łączyły. Przychodzę z pytaniem odnośnie tych paru dokumentów. Czy masz jakiś sposób na naprawienie swojej psychy po nich lub sposób naprawienia jej stanu? Piłem wodę, ale to nie pomaga, proszę o pomoc. Nie oglądaj kanału Naruciak. Poniedziałkowy Boruciak, najlepsza seria. Gdzie jest przeddupie Naruciaka? Bo skoro jest za dupie Boruciaka, to ma być też przeddupie Naruciaka. Jezu Chryste. Przekażę Naruciakowi pomysł na, na Discorda. A ja mam ważne filozoficzne pytanie. Czy ser to tak naprawdę kromka mleka?
Kolejne pytanie. Oglądałeś Stranger Things? Tak. Kolejne pytanie. To jeszcze serial Rick and Morty? Fajne. Kolejne pytanie. Czy oglądałeś Riverdale? Tak. A jeżeli tak, to co sądzisz o tym serialu? Nie. Wytłumacz, dlaczego koty są lepsze od psów. Kochani, wydaje mi się, że to już jest ten moment, kiedy puszczę ten fragment ee, z Poznaj mego tatę. Tam jedzie sobie e, Zoolander obok Roberta De Niro. I tam właśnie jest tutaj to, to, tutaj ten dylemat, jest to pytanie. I poproszę, Dawid, o napisy. Wytłumacz raz, a dobrze, bo ten filmik w stu procentach oddaje moje zdanie i wyjaśni was wszystkich w psiarzach.
I don't not like cats. I, I just I just prefer dogs. I mean, I'm just more of a dog kind of, you know.
You need that assurance, do you? You prefer an emotionally shallow animal? A dog is very easy to break. But cats make you work for their affection. They don't sell out the way dogs do.
Huh.
Adam, czy ty masz jakąś straszną historię? Chodzi mi o coś paranormalnego? Cokolwiek takiego w tym stylu? Dobra, i tym pytaniem zakończymy, ponieważ tu, tu będę mówił. Mam, w sensie, yy, jak mieszkałem jeszcze w Elblągu, tam miałem yy, garderobę osobno. No burżuazja, no. To był taki pokój, który był garderobą, bo, bo, bo o to chodzi w garderobie i za każdym razem się wchodziło po schodach na górę, ta garderoba była zaraz po prawej, nie? Ja wychodząc z pokoju też często widziałem jakby ten ciemne pomieszczenie, gdzie nie było okien, garderoba. To się, to się nazywa garderoba. I mi w pewnym momencie jakaś taka, nie wiem, czy to psychoza się załączyła, czy cokolwiek, nie wiem. Śmignął mi tam coś raz. Potem jak było otwarta szafa w środku, to też niby coś tam jakby widziałem. Miałem taką naprawdę opętaną garderobę, która sprawiała we mnie taki niepokój, w sensie jako już piętnasto-szesnastoletnie dziecko, w dalszym ciągu mimo wszystko się bałem tej garderoby. Nie mógłbym tam za cholerę spać, nie mógłbym być tam za cholerę być zamkniętym. Nawet y, nagrywałem filmiki, ale w pewnym momencie nawet przestałem się nagrywać tam filmiki. Bardzo bałem się garderoby. I wiecie, to, to było takie wewnętrzne uczucie, że takiego niepokoju, że coś tam się dzieje niedobrego w tej garderobie. Pojeb... Nieźle! <laughs> Kochani, za dużo horrorów. Ja pamiętam, że wtedy oglądałem mnóstwo horrorów i wchodziłem na statystyka. Biblię satanistyczną e, czytałem wtedy, bo, bo Kubuś e, mi, mi pokazywał ten z ładnymi oczami. No kompletnie mnie wtedy pojebało. A tam mówię, no nie, bo nie ma duchów. Nie, nie ma, nie ma czegoś takiego. A nawet jeżeli jest, to nie tak, jak jest to przedstawione w popkulturze. To jest akurat jako pewien, jako dziwny ateista. Dobra, kochani, dziękuję pięknie wam za obejrzenie tego odcinka poniedziałkowego Boruciaka. Nie mogę się doczekać, aż nagram w piątek kolejny odcinek, który rzucę w poniedziałek, bo mniej więcej tak to wygląda. Więc potrzebuję was, abyście weszli na Zadobie Boruciaka. Tam robimy content, robimy filmy. Ja w międzyczasie w tygodniu też będę starał się coś tutaj, żeby było więcej niż tylko takie siedzenie dupą przed biurkiem. I wchodzicie w kategorię Poniedziałkowy Boruciak. Tam możecie mi pomóc. Najśmieszniejszy mem tygodnia wygrywa daje nagrody. Będę je następnym razem wymyślał. Tym razem ja po prostu kupię tego widza za dwieście złotych. Oddaj mi moją duszę.
Mam dwie stówy. I dziękuję pięknie dzisiejszym osobom, które pomogły zrobić ten odcinek i widzimy się w kolejnym za tydzień w poniedziałek o dziewiętnastej. Trzymajcie się. Pa, pa!